Siemanko. Dzisiaj zamiast normalnie na ryby postanowiłem wybrać się pomóc przy budowie gniazd tarłowych dla pstrągów na rzece Mierzawa. Mam dla Was specjalnego gościa, jakim jest Michał Bień, ale to już on powie więcej o sobie i więcej co robiliśmy i na czym to polegało i słuchamy Michała.
Cześć, jestem dyrektorem biura tutaj Zarządu Okręgu Polskiego Związku Wędkarskiego w Kielcach. Dzisiaj i wczoraj mieliśmy akcję usypywania tarlisk na rzece Mierzawie. Jest to jedna z naszych najlepszych rzek pstrągowych w województwie, na której naturalne tarło było dość o niskiej skuteczności. Razem z Fundacją WWF Polska przystąpiliśmy do odbudowy tarlisk na tej rzece. W sumie udało nam się odbudować ponad 100 metrów tarliska. Myślę, że za jakieś 2 miesiące będziemy obserwować już, jak się te pstrągi na nim trą. Ważne jest usypanie tarlisk z odpowiedniej frakcji żwiru, ponieważ pstrągi kopią gniazda tarłowe i zakopują ikrę w żwirze. Żwir musi mieć odpowiednie parametry, żeby ikra była w odpowiednich warunkach inkubowana. I gdy ikra jest inkubowana te 3 do 3,5 miesiąca, wtedy wykluwa się narybek, który sobie żyje tu w naszej rzece. Aktualnie na tym tarlisku, na którym stoimy, przed pracami skuteczność tego tarła było 300, 400 do maksymalnie 1000 sztuk narybku jesiennego z naturalnego tarła. Po tych pracach myślę, że to zwiększy się kilkukrotnie. Mieliśmy do pomocy też ludzi z Państwowego Gospodarstwa Wodnego Wody Polskie, Zarządu Zlewni w Kielcach i Nadzoru Wodnego w Jędrzejowie, którzy też tu aktywnie brali udział w dniu wczorajszym. Przedstawiciele Fundacji WWF Polska także brali aktywny udział. Myślę, że tutaj dużo osób było zaangażowanych, przede wszystkim wędkarze, działacze i akcję oceniam bardzo na plus.
No. Ja też bardzo, bardzo fajne doświadczenie. Widać, że Michał ma rękę do tego, bo wszystko fajnie wszystkim dyrygował, gdzie trzeba dosypać, gdzie nie. No ja naprawdę jestem bardzo zadowolony z tego i myślę, że da to efekty w przyszłości w postaci większej ilości ryb na naszej rzece. My dzisiaj na tyle. Jeszcze obejrzyjcie sobie składankę zdjęć, jaką teraz wrzucę i czekajcie na następny materiał. Do następnego strzała.